Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku wideobloga politycznego z moim udziałem. <clears throat> Dziękuję bardzo po raz kolejny za zaproszenie. Dziękuję, że mam możliwość wyrażenia tego, co czuję na temat sytuacji bieżącej, ale także tego, co czuje i co myśli organizacja, którą reprezentuję, czyli Obóz Narodowo-Radykalny Pabianice. O rekwizycie, który ze sobą przyniosłem, powiem kilka słów za chwilę. Na początku chciałbym jednak powiedzieć parę słów o dwóch innych kwestiach. Pierwsza z nich to oczywiście wybory samorządowe, wybory uzupełniające do Rady Miasta w Pabianicach, które wygrał pan Dariusz Cymerman. Nie chcę komentować głosu wyborców, chciałbym skomentować rzecz zupełnie inną, mianowicie frekwencję. Frekwencja nieco ponad 13% to jest naprawdę żałosne. Szanowni mieszkańcy Pabianic, jeżeli chcecie tworzyć społeczeństwo obywatelskie na terenie swojego miasta, na terenie swojej gminy, musicie wziąć się do roboty. Wybory samorządowe to jest tak naprawdę pierwsza linia waszej aktywności i od tego to wszystko powinno się zacząć. Dalej możecie tworzyć jakieś struktury, własne pomysły wdrażać, ale tylko wtedy, kiedy zaangażujecie się początkowo na poziomie wyborów, do czego gorąco zachęcam, a okazji będzie przecież jeszcze wiele. Czas się obudzić, czas mieć naprawdę realny wpływ na kształt funkcjonowania naszej gminy. Druga sprawa, chciałbym odpowiedzieć panu Stenclowi, który na łamach tego wideobloga powiedział, że niektóre siły polityczne chcą zawłaszczyć sobie święto niepodległości. No, poczułem się nieco wywołany do tablicy tymi słowami, ponieważ domyślam się, że miał tutaj na myśli również wszelakie organizacje narodowe, te, które współtworzą Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, czyli również ONR. Otóż, szanowny panie Łukaszu, to nie jest tak, że ktokolwiek zawłaszcza sobie prawo do organizowania Marszu Niepodległości, do organizowania jakichkolwiek uroczystości związanych ze Świętem Niepodległości 11 listopada. Natomiast niech pan sobie przypomni, jak ta sytuacja wyglądała przed 2010 rokiem. Żadnych centralnych obchodów, żadnych wielkich manifestacji, żadnych wielkich uroczystości. To narodowcy podnieśli tak naprawdę z nicości to święto, to narodowcy wynieśli je na poziom prestiżu, na które to święto zasługuje i dlatego to narodowcy sobie Marsz Niepodległości organizują, nie odmawiając przy tym prawa do organizacji podobnych wydarzeń innym ugrupowaniom, innym grupom ludzi, również niezrzeszonych w żadnych strukturach. Dlatego zarzuty takie są oczywiście niestosowne i nie na miejscu. Teraz może odniosę się do tej świeczki, którą ze sobą przyniosłem, a jest ona tutaj z kilku powodów. Pierwszy powód to jest taki.
Śledziłem z pewnym smutkiem dyskusję, która rozgrywała się tutaj na wideoblogu pomiędzy panem Sławomirem Szczesio a panem Markiem Gryglewskim na temat czarnego protestu. Pan Marek Gryglewski, który oczywiście wspiera jako członek Sojuszu Lewicy Demokratycznej czarny protest, powiedział, że wszystkie kobiety wysyłały mu wyrazy jakby wdzięczności za to poparcie. Wszystkie kobiety, to jest cytat oczywiście z pana Marka Gryglewskiego, który padł tutaj na wideoblogu poprzednim z jego udziałem. Otóż, panie Marku, nie wszystkie kobiety. Nie wszystkie, a nawet nie większość. To jest marginalna grupa osób, niestety głośna i przez to skuteczna i niebezpieczna, natomiast nie można jej sprowadzać do całości, nie można uogólniać. To nie jest tak, że wszystkie kobiety żądają prawa do mordowania własnych dzieci. Większość kobiet tego nie chce, większość kobiet jest temu przeciwnych i sprzeciwiają się temu chociażby takie kobiety, które działają w pabiańskich strukturach Fundacji Pro Prawo do Życia, które w piątek miniony zrobiły pikietę w Pabianicach, dzięki czemu mogły zamanifestować również poglądy przeciwne do tego, co pan i panu podobni światopoglądowo podobni ludzie chcą przekazać. Otóż my aborcji się sprzeciwiamy i sprzeciwiają się jej również kobiety. To nie jest tak, że chcemy decydować o ciałach innych kobiet, o ciałach innych ludzi. Nie. My chcemy zabrać głos w obronie tych najmniejszych, tych, którzy we własnej obronie stanąć niestety nie mogą. I stąd ta świeczka, nie bez powodu, ponieważ padł pomysł z ust księdza Henryka Zielińskiego, który był na Narodowej Pielgrzymce Polaków do Rzymu w Watykanie, gdzie, jak sam powiedział, nad grobem świętego Jana Pawła II przyszła mu do głowy taka myśl, żeby święto Zwiastowania Najświętszej Marii Panny zapalić świeczkę w intencji tych właśnie pomordowanych, nienarodzonych ludzi i w intencji tych, którzy pomordowani być może będą, w ich jakby obronie, w intencji modlitewnej. Dlatego też zapalam tutaj tę świeczkę. Powiedział wtedy, że jest to zainspirowane tym, co święty Jan Paweł II, wtedy papież, wymyślił w 1981 roku, kiedy w Polsce trwał stan wojenny, a wtórował mu następnie prezydent Stanów Zjednoczonych Ronald Reagan, żeby zapalać takie świeczki w intencji ofiar stanu wojennego. I tu kolejna okazja, kolejna rocznica, która się zbliża, czyli 13 grudnia. 13 grudnia jest dzisiaj, więc korzystam z tej okazji, żeby powiedzieć Państwu, co myślimy na temat tego, co stało się 13 grudnia. Otóż niektórzy manifestują swój sprzeciw wobec stanu wojennego, sprzeciw wobec tego, co zrobił generał Jaruzelski. Taka manifestacja odbyła się w Łodzi również z uczestnictwem członków Obozu Narodowo-Radykalnego z Pabianic, czyli coroczna manifestacja Idzie Antykomuna, połączona z charytatywnym turniejem piłki nożnej, a także późniejszym koncertem. To wszystko zgrywa się do kupy w coroczne wydarzenie, które organizują środowiska narodowe województwa łódzkiego. Są też inne środowiska działające również na terenie Pabianic, takie jak Komitet Obrony Demokracji, które w tym czasie, kiedy Chce się czcić pamięć o osobach pomordowanych, bo trzeba to jasno nazwać morderstwem w czasie stanu wojennego, pomordowanych przez reżim komunistyczny, to oni bronią emerytur osób, które za te morderstwa były odpowiedzialne. Wespół zespół, ramię w ramię z pułkownikiem Mazgułą, który stan wojenny nazwał kulturalnym wydarzeniem, co jest oczywistym skandalem. Dlatego chciałem się tutaj wypowiedzieć do liderów Komitetu Obrony Demokracji w Pabianicach, do pani Gabrieli, do pana Janusza. Naprawdę opamiętajcie się. Jak możecie iść w jednym szeregu z takim zbrodniarzem, z człowiekiem, dla którego mordowanie ludzi nie było niczym złym? To jest oczywisty skandal, naprawdę. Jeżeli chcecie bronić demokracji, to na pewno, która oczywiście w moim zdaniem cały czas w Polsce funkcjonuje. Prawo i Sprawiedliwość, jakkolwiek bym tych rządów nie oceniał, jest rządem wybranym w demokratycznych wyborach, które zdobyło samodzielną większość nieprzypadkowo. Jeżeli wy chcecie, ja nazywam to może wprost, odebrać sobie to koryto, które zostało wam zabrane, to zróbcie to chociaż z jakimś absolutnym minimum godności, a nie wspierając się mordercami i zbrodniarzami stanu wojennego, bo to jest niesmaczne. Żyją jeszcze ludzie, którzy stracili wtedy bliskich, żyją ludzie, którzy byli bici i poniżani, ludzie, dla których stan wojenny to była naprawdę masakra. Żyje rodzina błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, żyją rodziny innych ludzi, którzy przez komunę zostali pokrzywdzeni bardzo, dlatego proszę was, zmieńcie środki. Nie możecie iść z każdym bez względu na jego poglądy. Nie musicie iść drogą, którą wyznaczył wam Mateusz Kijowski, czyli drogą totalnej, absolutnej opozycji. Ta opozycja niech będzie wyważona, ta opozycja niech będzie konstruktywna, a nie taka, ponieważ tylko zrażacie do siebie ludzi, co oczywiście dla nas nie jest żadnym, że nie jest to dla nas wiadomość smutna, że tak to ujmę, ale jest dla nas po prostu skandalem, że tacy ludzie jak wy chcą współpracować z ludźmi, dla których komunizm to nie było nic złego, którzy zresztą ten komunizm współtworzyli i byli aparatczykami Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. To nie oni zwrócą Polsce prawdziwą wolność. Prawdziwą wolność zwrócą Polsce ludzie, którzy wolni się czują, a wy do nich najwyraźniej nie należycie. Bardzo mi przykro. No i ostatnia sprawa, dla której ta świeca tutaj stoi, czyli zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Zakończmy akcentem pozytywnym. Otóż świece takie, nie takie, ale świece sprzedaje Caritas. Wigilijne dzieło pomocy dzieciom, jest to ekumeniczna, więc nie katolska, jak to niektórzy pewnie chcieliby określić, inicjatywa ekumeniczna, więc może warto ten nasz patriotyzm, tę naszą działalność i próbę zbudowania społeczeństwa obywatelskiego zacząć oddolnie od tego, aby pomóc najsłabszym i najbiedniejszym, chociażby przez zakup takiej świecy. I wszystkim, którzy mnie dzisiaj oglądają, chciałem złożyć serdeczne życzenia Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, rodzinnych, spokojnych. Niech będzie to dla Was czas refleksji, czas zastanowienia się nad mijającym rokiem, czas na podjęcie chęci poprawy w roku przyszłym, bo każdy z nas zawsze ma coś do poprawy. Liczę, że dla wielu z Was będzie to okres przemiany, natomiast dla wojujących lewaków i ateistów życzę po prostu spokojnego urlopu i wkroczcie w nowy rok może odmienieni, byłoby bardzo fajnie. Dziękuję bardzo za uwagę i pożegnam się tymi słowami, które na komentarzu pod moim poprzednim wideoblogiem były nazwane polskim odpowiednikiem Sieg Heil. Mimo wszystko pokuszę się. Czołem Wielkiej Polsce. Dziękuję bardzo.